Panie Poboży, jest pan takim naprawdę pożytecznym idiotą.
Powiedzieć to, co chcę powiedzieć.
Panie ministrze, proszę nie zarzucać mi rzeczy, których nie robię.
Ale nie, no pani redaktor,
To jest z pana strony nieuczciwe i
Reseciarze
ale
doskonale pan wie, że
pouczają
pani redaktor, no,
mówi pan nieprawdę.
patriotów.
ale w którym momencie?
W związku z tym w tym momencie, że ja przychodzę komukolwiek w sukurs, zna pan mnie lata całe i doskonale pan wie, że ja nikomu nie przychodzę w sukurs.
Jeżeli mówię nieprawdę, to proszę mi pokazać, że mówię nieprawdę. To prawda, to prawda i dlatego bardzo panią proszę, żeby pani pozwoliła mi.
Więc proszę sobie darować tego typu sugestie. Przechodzę do państwa. Ja tylko
Obrzydliwy, nienawistny atak na prezydenta Nawrockiego z udziałem premiera Tuska i ministra Sikorskiego, do czego próbuje przyłączyć się teraz marszałek Czarzasty.
muszę wejść w słowo, no nie ma siły. Niestety, drodzy państwo, jeżeli chodzi o atakowanie polskich żołnierzy, to czekaliśmy
Potem próbował
Nie musi pani pomagać.
kilka godzin. Panie ministrze,
zwalić,
Niech pani nie pomaga.
naprawdę ja nikomu nie
Musi pani pomagać.
a potem
Nie, no jak to
pomagam, nie mówię
próbował
nie?
o faktach.
No, nie radzą
zwalić winę
Panie ministrze,
sobie i pani wtedy przychodzi w sukurs.
na to.
No po co?
Oczywiście.
Boże, kolejny raz. Panie ministrze, naprawdę, wydaje mi...
Niech pani się ograniczy do takiego może...
A może pan przestać pouczać panią
Ale niech mi pan nie mówi, co ja mam robić przede wszystkim.
Ale ja nie pouczam, ja
redaktor?
To jest po pierwsze.
tylko apeluję.
Ja nie jestem...
Eleganckiej.
Przedstawiciel prezydenta tutaj ewidentnie wpisuje się w takie sojusznictwo z prawą stroną, z PiS-em i z Konfederacją. Przez cały program pan właściwie jest rzecznikiem Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji i to oznacza, że prezydent kompletnie nie
Zawsze jestem rzecznikiem pana prezydenta w każdej swojej wypowiedzi.
Prezydent jest patriotą.
rozumie swojej roli konstytucyjnej, która polega na tym, że jest prezydentem wszystkich Polaków, jest głową państwa, jest strażnikiem konstytucji.
Znaczy Donald Tusk nie rozumie roli pozycji ustrojowej prezydenta, to z całą pewnością.
Zupełnie tych zadań swoich nie rozumie.
No ale to łatwo zweryfikować.
Natomiast jeszcze raz.
Poza tym wystarczy sięgnąć do ustaw, do...
A czy to jest tak, że pan prezydent zaprosił na
A nominacji nie podpisał nadal.
No i zadaje mi pani pytanie i po prostu
odprawę? No zadaję, bo chciałam dopytać,
No co z nominacjami, no?
4 razy mi pani przerwie po prostu w trakcie tego.
czy na odprawę ich zaprosił, czy na spotkanie zwykłe?
Bo prawda w oczy kole.
Zapisu tak w TVP nie było, pani redaktor, więc oni są nieprzyzwyczajeni.
Za poprzednich latach
Dlatego mówię, niech pani powie.
Panie ministrze, może do szefów służb specjalnych.
zawsze było zaproszenie szefów służb do pana prezydenta i każdy szef służby, każdy oficer, gdy zaprasza go zwierzchnik sił zbrojnych, główny strażnik polskiego bezpieczeństwa, to powinien po prostu stawić się do pana prezydenta, a nie
Na odprawę, prawda? Ale nie na odprawę. Nie na odprawę. Niejaki Błażej Poboży, znany panu zapewne, napisał tak. Premier Tusk potwierdza akt dywersji na kolei. Oczekuje, pan Poboży oczekuje, że w tej sytuacji zaprzestanie blokowania szefom służb specjalnych stawiennictwa na wezwanie prezydenta Karola Nawrockiego. Apeluje o literalne trzymanie się ustaw o służbach specjalnych, dość igrania z bezpieczeństwem Polski. Czyli Pałac Prezydencki oskarża Donalda Tuska o igranie z bezpieczeństwem Polski.
Panie Poboży, jest pan takim naprawdę pożytecznym idiotą i takim facetem, który nie ma pojęcia o dowodzeniu. Otóż każdy żołnierz, funkcjonariusz ma jednego przełożonego. A co by się stało, panie Poboży, jakby to Donald Tusk jako premier polskiego rządu wezwał pana, bo oczekuje od pana jakichś informacji?